Od pięknego polskiego Bałtyku pozdrawiam Państwa. Tam z daleka widać, ja nie, nie wiem, nie, nie widzę, żeby to się przemieszczało. To nie wiem, co to może być. Tak prawdę mówiąc. Myślałem, że to jest statek, ale to jest zbyt duży na statek, bo o, tam, nie wiem, czy to widać. Tam jest statek, okręt jakiś taki duży. Tak powoli, powoli, powoli. Tam widać jakiś jacht. Chyba. Czy, albo to jest statek. Znaczy, pozdrawiam Państwa serdecznie. To pokażę się, że to jestem ja. Pozdrawiam wszystkich. Proszę Państwa, warto, warto walczyć o swoje. Jak pamiętacie Państwo, jeśli pamiętacie, to mówiłem, że będę, prawdopodobnie wyrzucą mnie z sanatorium, ale okazało się, że nie. Pani kierownik przemyślała sprawę i nie wyrzuciła mnie, a wprost przeciwnie, dała mi y, to, co chciałem, czyli właściwe jedzenie, a nie y, z konserwantami, mięso z konserwantami jakieś i tak dalej, i tak dalej. Co prawda tylko mi dała, no ale mnie to wystarczy. I to pytanie jest, dlaczego ludzie nie walczycie o swoje? Tak, wydaje mi się, że tak bardzo są Polacy oszukani, dali się wmanewrować w te różne gierki i to widać po wyborach. Teraz ten wybór, który był, to był, to, to wybraliście wszystko co najgorsze. Zresztą nie wiem, czy była jakakolwiek możliwość wybrania jakiegokolwiek nie zła, nie mniejszego zła, tylko w ogóle, żeby nie, wy, nie wybrać zła. No i tak wybraliście i tak będziemy wszyscy mieli. Ja i może kilku jeszcze ludzi podobnych do mnie będziemy cierpieć, bo wy żeście tak wybrali. Tak. Ja przez to, że walczyłem, to nawet nie pozwolili mi dojść do urny. No tak, ale to jestem ja. Pozdrawiam Państwa, później na spokojnie pokażę Państwu jeszcze, yy, zrobię filmik o wyborach, a w tej chwili podziwiajcie jeszcze morze. Dopóki jeszcze można przyjść tu na ląd i, i jeszcze to jest jako nasze morze. Bo nie wiadomo.